Dzień dobry, Łukasz Malczyk, Unia Polskich Przedsiębiorców. Szanowni Państwo, naszym dzisiejszym gościem jest pan Patryk Suracki, podróżnik, bloger. Witam pana bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Panie Patryku, od razu takie pierwsze pytanie, które mi się narzuca. Jak zaczęła się pana pasja podróżowania, przygoda? Czy to właśnie poszło za tym, że chciał pan przeżyć jakąś pierwszą wielką przygodę, czy po prostu z jakichś innych względów?
Ja myślę, że moja pasja do podróżowania zaczęła się jeszcze zanim zacząłem podróżować, czyli gdzieś tam w szkole, kiedy nudziłem się czasami na zajęciach lekcyjnych, nie byłem osobą, która potrafiła dosyć łatwo skupić się na tym, co gdzieś nauczyciele podają swoim uczniom. Raczej myślami gdzieś wybiegałem zawsze bardzo daleko. Wychowałem się na podróżach pana Wojtka Cejrowskiego między innymi. I faktycznie myślę, że ta pasja do podróży, pomimo że jeszcze wtedy nie praktykowana, to już zaszczepiona dawno, dawno temu, zanim jeszcze na dobre zacząłem podróżować. A tak naprawdę no faktycznie wtedy, kiedy stałem się gdzieś raz, że pełnoletni, a dwa, chyba troszkę bardziej niezależny w jakiś sposób finansowo, tak? No kiedy człowiek dorasta, kiedy stajemy się w jakiś sposób już kowalami swojego losu, dysponujemy swoim budżetem, no to zaczynamy zastanawiać się, jak go pożytkować.
Mhm.
I ja po prostu postawiłem na swoją największą, chyba, no jestem przekonany, że największą życiową pasję, czyli po prostu podróże, więc tam zaczęło się to wszystko. Najpierw to były podróże małe, najpierw to były podróże, którymi nawet bym nie nazwał może podróżami, co po prostu takie zwiedzanie świata.
Mhm.
Natomiast z czasem zacząłem wymagać, oczekiwać od świata coraz więcej. Europa przestała mi starczać. Myślę, że w ogóle fascynuję się światem i po prostu przyszedł moment, w którym zacząłem ten świat odkrywać już po swojemu, samemu, tak jak uwielbiam, bo myślę, że odkrywanie świata po swojemu i całkowicie samemu jest najlepszym odkrywaniem świata, ponieważ robimy dokładnie to, co chcemy, to, na co mamy ochotę, zwiedzamy w taki sposób, jaki tylko chcemy i nie jesteśmy uzależnieni od nikogo dookoła.
Mhm. Mhm. Wspomniał Pan o finansach, więc moje pytanie kolejne brzmi, jak pogodzić właśnie podróżowanie z pracą lub jaką pracę szukać, by pogodzić ją z podróżowaniem?
No idealnie byłoby mieć dochód pasywny, <laughs> natomiast no nie zawsze tak jest.
<laughs>
Generalnie dążyłem do tego, żeby moja praca wiązała się właśnie z możliwością pracy zdalnej. To po pierwsze. Dzięki temu chociażby jestem w stanie spędzać przynajmniej kilka miesięcy w roku mieszkając w innych częściach świata. Wtedy zwracam uwagę przede wszystkim na strefę czasową, ponieważ no jest to mimo wszystko staram się, żeby te strefy czasowe były podobne do tej naszej.
Mhm.
Natomiast no, po prostu no, trzeba tak dawkować urlopami, trzeba tak dawkować swoją pracą i możliwościami pracy zdalnej. I myślę, że to jest po prostu główny czynnik. Oczywiście idealnie by było, tak jak powiedziałem, mieć dochód pasywny, mieć coś, co pracuje dla nas. Mam nadzieję, że to wszystko jeszcze też w dużej mierze przede mną.
Mhm. Oglądałem kilka pana relacji z podróży. Widziałem, że no nie są to takie typowe kurorty gdzieś w Egipcie czy w jakichś innych krajach, tylko wybiera pan takie bardziej niedostępne dla tych takich normalnych turystów, że tak powiem kolokwialnie, miejsca. Jaka była pana najniebezpieczniejsza podróż dotychczas? Gdzie pan się czuł po prostu już tak, że czuł, że jest, może coś się złego przydarzyć?
Myślę, że kilka razy mi się coś takiego zdarzyło, natomiast czasami jest tak, że strach ma po prostu wielkie oczy i bardzo często dopisujemy sobie różne ideologie do tego, co tak naprawdę wcale się dookoła nas nie dzieje. Kiedy jesteśmy nieco przestraszeni, mamy wrażenie, że cały świat jest dookoła nas i wszystko toczy się tylko wokół nas, a nie zawsze tak jest. Natomiast faktycznie miałem kilka niebezpiecznych sytuacji w Sudanie, czego bym się absolutnie nie spodziewał po tym kraju, ponieważ czytałem bardzo wiele bardzo pochlebnych opinii o Sudańczykach, że jest to naprawdę bardzo sympatyczny, przyjazny naród. Inna sprawa, że ja sobie zdaję sprawę też z faktu, że tacy, jacy my jesteśmy, też oddziałujemy na innych i myślę, że mam wiele do zarzucenia do samego siebie podczas tej podróży, a zawsze najwięcej wymagam od siebie, a dopiero od innych.
Mhm.
I myślę, że jakby odpowiedzią na to, jak ja byłem nastawiony do Sudańczyków, a wiele rzeczy miało na to wpływ w tamtym czasie, no dostałem po prostu taki rewanż od Sudańczyków, że i oni również nie byli do mnie najkorzystniej nastawieni. Miałem problemy zarówno na granicy, jak i kilka razy byłem wręcz zaatakowany w Sudanie. Była też próba zabrania mojego sprzętu do nagrywania, więc była też dzielnica, gdzie faktycznie ludzie zaczepiali mnie i to nie były zaczepki takie jak w Egipcie czy w innych krajach, gdzie ktoś próbuje nam coś sprzedać, tylko to były już takie zaczepki, w których jasno mi pokazywali: idź stąd, bo za chwilę to może się źle dla ciebie skończyć.
Mhm.
I już po tych ostatnich sygnałach i po tym, jak próbowali zabrać mi kamerę, no to uznałem, że faktycznie może jestem trochę odważny, nie wiem, tak czasami ludzie mówią, może kocham podróże, ale też jest moment, w którym ja nie powinienem tej pewnej bariery przekraczać. I tej bariery właśnie wtedy nie przekroczyłem i gdzieś wycofałem się odrobinę i myślę, że z korzyścią dla mnie.
Mhm. A proszę powiedzieć, skąd biorą się pomysły na pana podróże i jak długo wcześniej pan planuje taką podróż, z jakimi szczegółami?
To naprawdę zależy. Im dłużej podróżuję, tym pewnie przygotowuję się nieco mniej. Czasami wręcz mam wrażenie, że za mało, bo to taka troszeczkę rutyna się w nas wkrada.
Mhm.
Natomiast raczej staram się dobrze przygotować do każdego kraju, ponieważ ja generalnie lubię chłonąć wiedzę historyczną, geograficzną, więc zdobywanie wiedzy powoduje, że ja po prostu już przygotowuję się do tego kraju. Czytam relacje innych osób, czytam, oglądam również materiały w internecie, chodzę, że tak powiem, wirtualnie po mapach, tam gdzie jest to tylko możliwe i zdobywam tą wiedzę. Już naprawdę geograficznie pewne tereny bardzo się do nich przygotowuję. Trzeba też przygotować się oczywiście zawsze sprzętowo, ponieważ do danego kraju czasami no, wymagana jest inna odzież i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Mhm.
No zawsze trzeba się troszeczkę do tego przygotować, więc z reguły to trochę trwa. To jest tak, że ja planuję na kilka miesięcy do przodu i te kilka miesięcy potrafię już żyć tą podróżą, ale zdarza się również tak, że faktycznie wszystko trwa na ostatnią chwilę, więc o co mam sam do siebie pretensje, bo ja jestem taką osobą, która bardzo lubi dobrze się szczegółowo przygotować.
Mhm.
Niemniej jednak czasami polecam troszeczkę mniej zdobycie wiedzy, ponieważ wtedy bardziej dajemy się zaskoczyć, a jak bardziej dajemy się zaskoczyć, to bardziej dajemy się trochę ponieść tej fantazji i tej chwili.
Mhm.
Na przykład taki błąd popełniłem przy wyjeździe do Indii, gdzie przygotowałem się z Indii tak doskonale, bym powiedział, że miałem wrażenie, jakbym ten kraj odwiedzał już któryś raz, a to był mój pierwszy raz. Natomiast tak fascynowały mnie Indie, że ja wiedziałem o nich absolutnie wszystko, no w cudzysłowie wszystko, no wiadomo, że nie wiemy nigdy wszystkiego.
Mhm.
I kiedy po prostu wylądowałem na lotnisku w Delhi, no to nic mnie nie zaskakiwało na żadnym kroku, bo ja to wszystko wiedziałem, że to wszystko się wydarzy i że to wszystko będzie tak, a nie inaczej wyglądać. Troszeczkę zabrałem sobie sam takiej przyjemności z tego, bo myślę, że trzeba wiedzieć wiele do miejsca, do którego się leci, do którego się planuje podróż, ale też trzeba zostawić sobie tą nutkę zaskoczenia, bo nie zabierajmy sobie tej największej zabawy, którą jest po prostu to zaskoczenie.
Mhm. Prowadzi pan kanał na YouTubie oraz na TikToku, który pana zdaniem jest bardziej popularny wśród widzów?
No, zdecydowanie kanał na TikToku. YouTube jest bardzo dla mnie ciężkim narzędziem z racji tego, że na YouTubie trzeba dodawać filmy bardzo regularnie, żeby być w tych algorytmach.
Mhm.
Ja dodaję filmy bardzo rzadko, nie filmuję wszystkiego. Czasami mam też opór do tego, żeby usiąść i montować, bo jednak moje materiały mają z reguły stricte 25 minut. Przy tych moich podróżach jest to sporo montażu i czasami nad jednym odcinkiem potrafię siedzieć miesiąc czasu. A później się okazuje, że algorytmy mnie blokują i nic z tego, nie ma motywacji.
Mhm, mhm, mhm.
Tak naprawdę filmy trzeba by dodawać tam przynajmniej raz w tygodniu, żeby to naprawdę regularnie szło.
Tak.
Nigdy nie przeskoczyłem tego okresu na YouTubie. Natomiast na TikToku potrzeba zdecydowanie mniej, tam wystarczy 30 sekund. Te 30 sekund montażu ja mogę sobie zrobić o godzinie 7 rano w 20 minut i już mam codzienną dawkę informacji dla kogoś, więc TikTok przychodzi mi dużo łatwiej i na TikToku faktycznie ten mój kanał jest, no, myślę, że dosyć popularny, takie mam wrażenie, bo tak naprawdę prowadzę go zaledwie od kilku miesięcy, a gdzieś ten odbiór jest bardzo fajny.
Mhm. Mhm.
No i to motywuje oczywiście do dalszego działania, więc faktycznie ten TikTok w jakiś sposób przypasował mi, choć tego się nigdy nie spodziewałem, że tak będzie, ale faktycznie tak jest.
Mhm. I tak na koniec, panie Patryku, takie pytanie o plany na przyszłość. Co dalej?
Co dalej? No, mam nadzieję, że podróżniczo. Myślę o czymś już w marcu. Myślę, że to będzie Meksyk i ta seria będzie zatytułowana Ale Meksyk, więc można się na TikToku spodziewać kolejnych filmów. Oczywiście na YouTubie też myślę, że coś uda się wkrótce znaleźć.
Mhm.
Natomiast ja jestem olbrzymim fanem Afryki. Afryka to, no, może to zabrzmi troszeczkę górnolotnie, może to będzie troszeczkę przesada z mojej strony, natomiast no, jednak mam wrażenie, że Afryka to taki mój drugi dom i tam odnajduję się najlepiej.
Mhm.
Więc Meksyk robię dla odmiany, po to, żeby jeszcze bardziej docenić Afrykę i wrócić do niej być może w kwietniu, więc myślę, że marzec, kwiecień szykuje się jako taki naprawdę fajny podróżniczy czas. Myślę o Tanzanii, myślę o Zambii, myślę o Mozambiku, myślę o RPA. Być może połączę te wszystkie kraje w jedną dłuższą podróż, czyli z RPA przez Mozambik, przez Tanzanię i może przez Zambię. Tam jest taki fajny pociąg, Tazara się nazywa, bardzo popularny wśród podróżników, gdzie z Tanzanii można dojechać do Zambii. Jedzie się praktycznie przez całe te dwa państwa, kilka dni, prawie 3 dni się jedzie, więc naprawdę przez środek parków narodowych, można podglądać zwierzęta. A jest to normalne, to nie jest żadna atrakcja turystyczna, tylko jest to normalny środek transportu, więc myślę, że gdzieś ta Afryka będzie w kwietniu i będzie, myślę, tak naprawdę, naprawdę konkretnie, natomiast w międzyczasie planuję Meksyk, ale tak troszeczkę lżej, troszeczkę, żeby może popróbować kuchni, ponagrywać troszkę materiałów pod TikToka, troszeczkę odpocząć od naszej zimy, bo ja bardzo nie lubię zimy, uwielbiam słońce i już mi troszeczkę doskwiera.
Mhm. Mhm. <laughs>
Niedawno, 26 grudnia, wróciłem z kilkumiesięcznego pobytu w Egipcie, bo tam mieszkałem i muszę powiedzieć, że już 2-3 dni po przylocie nie miałem siły wstać z łóżka, po prostu brakowało mi słońca.
Mhm.
Jestem od słońca uzależniony i już go wypatruję na horyzoncie.
A więc w takim razie co tu mi dużo życzyć. Trzymamy kciuki, żeby wszystko w tym roku się udało, tak jak pan zaplanował. Dziękuję za poświęcony czas i za dzisiejszy wywiad. No, dziękuję Państwu za uwagę.
Dziękuję również.
Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia, do zobaczenia już wkrótce. Do widzenia.
Dziękuję również.